Także jeszcze raz witam serdecznie Państwa na wernisażu prac Jana Bociągi. Jest to pięćdziesięciopięciolecie rodzaju retrospektywy. pięćdziesiąt pięć lat to suma, która zmusza już do refleksji, do zastanowienia się nad istotą sztuki. Nad tym, dlaczego przez tak długi okres czasu, bo w skali życia człowieka jest to długi okres czasu, można uprawiać cały czas mozolnie, z uwagą, zgłębiać tą samą dyscyplinę, czy ten sam rodzaj życia, bo sztuka jest życiem. Jest to pytanie o, o wytrwałość, jest to pytanie też o, o ontologiczny sens życia, kondycję. No Jaśkowi kondycji nie brakuje. Sztuka tak naprawdę nie odpowiada na żadne pytanie, proszę Państwa. Sztuka te pytania zadaje. Jasiek przez ten czas, kiedy tworzył, zadał mnóstwo pytań i jego obrazy służą do tego, żeby drążyć tą rzeczywistość. Robi to niezmiennie, robi to intrygująco i za te pięćdziesiąt pięć lat należy mu się taki ludzki szacunek. A więcej o sztuce powie sam.
Witam serdecznie Państwa wszystkich, jak jesteście tutaj. Szczególnie witam kolegów artystów, którzy przybyli. Witam również przyjaciół z Niemiec. Witam szczególnie moją rodzinę, no i szczególnie moją wnuczkę, która przyjechała bliżej, bliżej, która przyjechała ze Szczecina, Martynę. Trochę się wzruszyłem. Przepraszam. Na tej wystawie jest trzydzieści jeden obrazów. Pomyślana była taka jako podsumowanie mojej twórczości przez te pięćdziesiąt pięć lat. Oczywiście wszystkich prac nie mogę tu pokazać, bo galeria gabarytowo jest za mała. Połowę więcej nawet nie zostało. Starsze obrazy są gdzieś rozsiane po świecie, po ludziach, także że w ogóle ich nie ma. Pierwsza wystawa była w sześćdziesiątym roku w Tarnowskich Górach.
Przepraszam, tu nie słychać.
W Tarnowskich Górach była w sześćdziesiątym roku pierwsza wystawa. Druga wystawa była w sześćdziesiątym drugim roku w Koszęcinie, w siedzibie Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk. Od tej pory już tych wystaw było bardzo, a bardzo dużo. O samej twórczości wiele nie będę mówił, dlatego że Andrzej bardzo ładną recenzję napisał do tego folderu, również napisała pani Poszumska, więc chciałbym, żeby te obrazy oglądać w ciszy i żeby rozmawiać z nimi. Ja nie chciałbym kreda artystycznego tutaj dopisywać czy opowiadać o nich, bo one chyba tego nie wymagają. Dziękuję Państwu bardzo.
Jeszcze jedna historia. Chciałem opisać tylko jeden, jedno zdjęcie, które tam jest. To jest bardzo ważne, dlatego że Jan Bociąga jako student Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, lata sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt dziewięć, pracownia Stanisława Tessera, profesora Jacka Żuławskiego. No i tak to wyglądało. Akademia Sztuk Pięknych mieści się w Zbrojowni Gdańskiej, w pięknej renesansowej siedzibie. Dzisiaj jak ktoś jest w Gdańsku, może zobaczyć. Jest to unikat z tysiąc sześćset piątego roku.
Pan Jan Bociąga mówił, że ta galeria jest zbyt mała, to nie wiem dlaczego, ale Andrzej Pawełcie tak w wymowny sposób na mnie spojrzał. Czuję się zaniepokojony w tym momencie, bo do tej pory słyszałem, że to jest jedna z największych galerii na Pomorzu i w ogóle coś wspaniałego. Teraz tutaj okazuje się, że być może jest za mała. Ale wracając już do naszego artysty, szanowni Państwo, to dla nas chyba wszystkich jest wielki zaszczyt, że mamy takiego człowieka na naszych wyspach. Człowieka, którym możemy się szczycić nie tylko tu w Świnoujściu, ale i w kraju, ale poza granicami naszego kraju. Jest to osoba bardzo skromna. Jest tak skromna, jak skromne są jego obrazy. I tak cicha, jak ciche są jego obrazy. On faktycznie maluje ciszą. I to widać. Ja na co dzień nie miałem zbyt wielkiego kontaktu z twórczością Jana Bociągi. Poprzez te lata, kiedy odwiedzałem galerię, one faktycznie te obrazy przyciągały właśnie takim, takim spokojem, takim, taką chęcią zastanowienia się nad tym, co jest za nami, tym, co jest jeszcze przed nami. Za te wszystkie lata, Panie Janie, serdecznie Panu dziękuję w imieniu prezydenta miasta Świnoujścia Janusza Żołądkiewicza. Przygotowaliśmy, i tu może bez mikrofonu będę mówił, mam głos dosyć donośny, przygotowaliśmy dla Pana Jana taki okolicznościowy grawerton z podziękowaniami za jego twórczość. E, po, pozwoli Pan, Panie Janie, że wręczę tutaj na Pana ręce podziękowanie. Ale jeszcze mamy coś jednego, proszę bardzo. Szanowni Państwo, kto zgadnie, co to jest? Brawo, brawo. To są pędzle artystyczne e, dla pana Jana Bociągi, żeby na jeszcze przez wiele, wiele lat służył swoim talentem, swoim kunsztem i swoją wrażliwością, którą ma. Także jeszcze dodatkowy prezent, ale mamy jeszcze coś dla jego małżonki. Gdzieś widziałem. Jest, proszę bardzo. Dziękuję Pani bardzo, bo myślę, że to jest chyba najważniejsze, że bez wspaniałej kobiety wspaniały mężczyzna nie istnieje. I za te, za te wszystkie lata, kiedy Pani wzbogaca twórczość pana Jana, serdecznie Pani również dziękujemy. Dziękuję bardzo.
No, i oczywiście wszystkie... O, to jest, to jest moja właśnie Monia.
A muszę się zepchać trochę.
Zdrowia, abyś był zawsze z nami. Właśnie dużo plenerów, dużo sił witalnych. Wszystkiego najlepszego. Kochamy cię, jesteś nasz. Od naszych pracowników, od wszystkich. Cały nasz. Od, od domu.
Życzeniami maluj, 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 tak jak wszystkiego dobrego.
Ładny obraz.
Wykorzystałam obraz, który mi się najbardziej podoba, bo nie widziałam każdej pracy.
Dalszej pracy. Mówią pochodzenia Seneca, Seneca sparafrazował słowa Hipokratesa. Ars longa vita brevis, sztuka przemija, sztuka zostaje, sztuka przemija, sztuka zostaje, życie przemija. Na siebie patrzę, tylko życie nie przemija. Sztuka też. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Wspaniałej naszej twórczości. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Gratuluję jak zwykle. Pięknie i, i częściej proszę. Będę Ciebie molestować. Ale To będę cię przekonywać jak najlepiej potrafię. Ja się od ciebie zaraz to wezmę. To ode mnie, od mojego Andrzeja, teraz życzenia Łukasza Wszystkiego dobrego i właśnie dzięki twojej żonie to wszystko się ładnie udało. Dawaj, zaniosę żonie wszystko.
Jaśku, no gratulacje. Bardzo lubię, zawsze lubiłem twoje malarstwo i wielki szacunek, a tutaj praca pozdrowienia nie będzie dawał, to wszystkie tylko poprawne, lepsze.
Jaśku, co ja ci będę gadał? Po prostu zostało mi cały czas zazdrościć. Jest czego ja Ale
Ale robię w dobrej wierze. Całą
Na pewno.
Ale przeżyłeś tą dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy. Ale nie
Nie dość, że pięknie wygląda, to jeszcze pięknie.